O, transmisja na żywo poszła.
No, to poczekaj.
Transmisja na żywo jest online. Weźmy jakiś tytuł.
Jest tytuł.
Czekaj, bo jakiś zlagowany jest live.
Czekaj, założę słuchawki.
Halo?
Halo, halo?
Chodź tutaj, pogadamy na grze.
No, poczekaj chwilę, tylko ogarnę tego linka i jak to się nazywa? I będę wkleił łapki i będzie gitara. Poczekaj, muszę skopiować link. Kopiuj.
Wiesz, jak się przerywa w grze?
Ale to na czacie?
Jak jesteś w grze, u mnie nie grasz, to tak się zrywa czasami takie e, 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 e.
No. Są lagi pewnie.
A jeszcze streama nie widać.
Nie widać?
Nie, bo jak wchodzisz,
No.
to jest, czekam na IpT Gaming.
Halo, halo, halo. Teraz mnie słychać? Ja no słychać, tylko muszę mikrofon podgłośnić może. Halo? Dobra. Więcej jest dobrze, dobra, to wchodzę na Fortnite'a, poczekaj. Włączę overlaya już. Sorry, że ten, ale nie działa po prostu ten. O nie, dobra, działa, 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 działa. Zero osób ogląda na razie, ale spoko. Jest Fortnite'ik, ale jeszcze muszę podglądzie coś zobaczyć.
Jeden oczekujący widz jest.
Przecież działa i nawet Igro napisał, że cicho mikro jest.
No mi nie pokazała jeszcze.
Bo masz internet z dupy. Dobra,
<laughs> Bo jest kanał z dupy.
poczekaj. Tylko coś sprawdzam. Sprawdzam overlay. Mortal cicho, coś takiego. I Igro napisał, że Mortal cicho. Patrz, jak cię lubią wszyscy. Dobra.
Bo nie jest Słyszę mojego mikrofonu, nie?
Dobra, w opisie jest ten. W opisie jest link do donate'ów, wysyłać pieniążki mi. Sorry za to, że nie działa ten licznik, jeśli łapki nie działają i nie działa ten widownia, to potem sobie wywalę coś innego wkleję. Może czat jakiś albo coś w tym stylu. Dobra. Gramy, dawaj. Gramy duo czy kreatywkę?
Się rozłączam.
No. Się rozumiem.
No na początek może kreatywkę.
No to daj kreatywkę.
Powiedz na czat ten. Słychać mnie na live, czy nie słychać?
Zaraz ci powiem, właśnie wejdę na live.
Halo, teraz mnie słychać na live, halo.
No, słychać cię, czemu cię nie słychać?
Dopiero podeślij mi na PW linka do live'a.
Bardzo dobrze cię słychać, bo sprawdziłem.
To co, na początek może jakiś załóżmy
Teraz mam podgląd na czat, bo ja nie widzę. To bardzo dobrze cię słychać, Mortal, jak coś. Tylko sobie ten... Sklep. Sklep jest taki.
pierwsze przecinki.
No, ale nie są złe. No patrzę, mam podgląd live'a i bardzo fajnie to wygląda na razie. Tylko gdyby nie... No, gdyby nie ten...
Przerywacie. Przerywacie potężnie.
Halo, halo, przerywa?
Ale się przerywa masakra. Przerywało, ale już teraz lepiej.
Okej.
O, jest czterech oglądających, witamy wszystkich na live. To jest.
Siema, siema.
Dla ekipy. Trzymaj. Spróbujemy tak zrobić.
Tutaj jedyny taki shot, jaki jest moje podbindowane klawisze.
O, powiedz jakiś panda, robimy rekordy.
Ale opóźnienie jest mocne. I weź ten, nie puszczaj w tle. Bo może ciebie u mnie przerywa, ale dobrze mnie na live za to słychać, więc to jest plus.
No i w ogóle nie słychać chyba.
Słychać, tylko trzeba mieć głośno ten, a nie cichutko. To ja mam głośno i mnie dobrze słychać na live.
Ciebie słychać, ale jak patrzę, to mnie nie słychać.
Słychać cię, bo jest opóźnienie i po jakiejś chwili cię będzie słyszeć. Przed chwilą sprawdzałem i cię było słychać. O co jest? Zaraz zmieniamy ekipę, dołącz do mnie.
To ja mam głośno i mnie dobrze słychać na live. No czekaj, bo to echo będzie szło. A faktycznie. Strasznie cię słychać, ale nie słychać cię w ogóle prawie. Weź. Ora. Piszcie coś na czacie i w opisie jest link do donate'ów, jak coś. Polecam wysłać donate'a. Halo, halo?
Halo. Co jest? O, dobra, jest live.
Jest live, jest live.
Przerywa live'a.
Ale to czasami przerwie, to się nic nie stanie. Aha, transmisja jest offline, mi pisze. A działa ciągle. Są lagi, przerywa po prostu.
Nie wiem, to lag jakiś.
No.
Dobra, rozsyłamy to teraz. Dlaczego jest główny obrazek, znaczy miniaturka live'a jest napisane zaraz wracam?
Nie wiem, ale na ogólnie tym jest ten, nie? Poczekaj. Nie jest overlay. Wszystko jest dobrze.
O kurwa, weź. Znowu cię przerwało.
Ale na live mnie dobrze słychać.
Ale cię przerywa tylko.
Ale na live mnie dobrze słychać.
Masz to mikro co najbliżej, żeby cię lepiej przerywało.
Mam najbliżej mikro, jak się da i...
Możliwe.
Dobra, mutuję Cwela i wychodzę sobie grać w CS-a, bo to jest debil.
Dobra, zagramy?
Wejdź se na live, jak mnie nie słyszysz, debilu.
Spoko. Robimy?
Nie, może mi zagrać 1v1, tylko że ja będę miał lagi.
No ja jestem słaby. Oj, nie, to mi klik, zaraz do ciebie bije.
Aha, co się stało? Nie, bo ja mam strasznie... Jak będę miał lagi, to jutro będzie stream już z dobrym internetem, jak coś.
Masz po stronie kto jest.
Trochę słuchawki przyciszę.
Dzisiaj jest live testowy po prostu.
Nie, nie laguję. A nie, dobra, laguje fest. O Jezu, jak laguje. Ty masz zlagowaną w ogóle mapę. Ty robisz taką mapę pod siebie. A tu są takie lagi, że jest masakra. Weź wyłącz to. Po co ty takie coś dałeś? Są lagi przez to.
Co wyłącz?
Jezu, i nie, idę na CS-a.
No nie ma lagów.
Idę na CS-a.
Ja mam stałe 15 pingu.
Idę na CS-a, jak tak będzie, bo nie mogę grać.
To na CS-a.
Patrz, no tak o ciągle chodzę. Nawet nie mogę nic zrobić. Ani się ruszyć, ani nic.
Nie widzę w ogóle. Mówiłem ci, że cię przerywa, więc jak cię przerywa, to raczej się nie dziwi, będziesz tak miał.
I czat, powiedzcie mi, że to nie były lagi. Ale to nie chodzi, że ten, tylko mam lagi, bo jest stream. W dodatku mam daleko router, bo moja stara nie chce mi dać, bo jej telewizorek nie będzie działał. Widzisz? Jeszcze sobie oglądaj na... Ej, weź tak do mnie strzelaj i sobie oglądaj na YouTube. Ja idę zaraz na coś innego, typu sobie idę zaraz na CS-ika albo coś, bo są takie lagi, że nie da się grać.
Czekaj. Wejdź do centrum, chodź.
Jeszcze ty masz taką wyspę,
Ty masz pan normalną. Dobra, chodzę cię na wyspę.
że mi ledwo 60 FPS-ów wchodzi.
No ja mam 60 równo, nie? Chodź tu, ej, gościu.
Jeśli ktoś coś pisze na czacie, to sorry, że nie czytam. Bo normalnie tu mnie nie laguje. Ale jak wejdę na wyspę, to mnie laguje. Dobra, lag. Idziemy zaraz na duo.
No ale wejdź na swoją. Chociaż zobaczymy na twoją wyspę.
No wbiłem. Ciągle wbijam.
Ja rozpocznij grę.
Dobra, sobie na streamie lagi. Będę musiał jeszcze ogarnąć rozdziałkę 4 na 3 i będzie dobrze. Mi się nawet budowla nie stawia XD.
Dobra, wychodzę, bo są straszne lagi w Fortnite. Ja nic nie mogę zrobić, słuchaj.
Idziemy na duo, czy co?
No chodź, jeżeli będziemy lagowało na duo, to nie wiem, idę gdzie indziej.
Idziemy na duo, czy idziesz na inną grę?
Chodź na duo na razie, spróbujemy wszystkiego, nie?
Póki podbijamy
Tylko że są dwa wzmacniacze internetu i ale to są lagi.
Podbijamy. Moje dwa 12 godzin. Dobra, dawaj tego. Odpalaj. Co ty teraz przełączasz? Na przełączenie ci się zbierało. Live count. Co ty robisz?
Jest to na Fortnite, o co ci chodzi?
Jesteś na live councie. Teraz pokazuję streama, a teraz pokazuję, jak wychodzisz z kreatywnego. Dobra, zmieniaj.
Ty padowiec, ready.
Powiedz, że jak coś, jak nie wypali zaraz live Fortnite'a, to mogę wbijać do mnie na Mixera, a do ciebie na CS-a na YouTube.
Mhm. No, albo na Facebooka. Big, big, big fałdek. Tu, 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 tu.
O, fajnie. Daj mi hosta. Dawaj ready.
Dałem.
Chyba nie działa.
Co oglądają? No, w końcu wczytało. W ogóle trąba teraz gra. Fortnite'a na live'ie.
W ogóle cię nie słychać.
A na streamie czy teraz w ogóle?
Co chwilę, wiesz co? Co chwilę przerywa live'a. I dlatego cię nie słychać, także masz ogromne lagi, także albo internet, albo komp, nie?
Jak ty myślisz, że to komp, to jesteś kompletnym debilem. Po drugie, live'u nie przerywa, bo ja go ciągle oglądam. A po trzecie, to, że mi przerywa tutaj, to znaczy, że mam lagi w Fortnite.
Aha, ja wiem, dlaczego ty masz lagi.
Właśnie. Jestem głupi.
A weź ty tylko sobie zostaw OBS-a i Fortnite'a włączonego. Nie słychać cię w ogóle.
A teraz?
Nie, cały czas jest ekipa nie zdołała się połączyć. Nie wiem, czy jest dalej to sens ściągnąć, jak ciebie nie może połączyć, bo coś tam jest z internetem, nie?
Ale mnie teraz dobrze słychać? Halo.
O, Crispy jest. Tak.
Dobra, działa teraz ten. No. Liczniki, ile osób ogląda.